Słowo zaraza zrobiło karierę w dwójnasób w okolicach roku 2019 i w okolicach roku 2020. W roku 2020 to była ta zaraza oczywista dla wszystkich. Tak? Wtedy wszyscy pisali w czasie rozpoczynającej się pandemii, że oto Kościół w czasach zarazy, że szpital w czasach zarazy, rodzina w czasach zarazy. To dziennikarze szafowali tym bardzo mocno. Ale pół roku wcześniej jeden z biskupów w Polsce też użył słowa zaraza w zupełnie innym kontekście. Mówił o tak zwanej tęczowej zarazie. Nie ukrywam, że oba znaczenia tego słowa, i to metaforyczne, i to bardziej dosłowne, towarzyszyły mi, kiedy pisałem tę powieść. Pojawia się tam zarówno wirus z Chin, jak i pewna zaraza wewnątrz Kościoła, która, no co tu dużo mówić, niszczy naszą wspólnotę. Jako dziennikarz katolicki bardzo mnie to boli, bardzo to przeżywam i postanowiłem napisać powieść, w której właśnie dziennikarz, a ten świat znam najlepiej, boryka się i z zarazą koronawirusa, i z zupełnie inną zarazą w Kościele, co do którego ten główny bohater jest nieprzychylny. Sądzę, że poznanie wpływu jednej i drugiej zarazy na katolików to jest jedna z tych rzeczy, które ta powieść może dać czytelnikom. Oprócz, mam nadzieję, jakiejś w miarę sympatycznej warstwy fabularnej.